No hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Gramy przy piwku Pokemon Crystal. No i dzisiaj zaczynamy wycieczkę po Ice Path, która wygląda w ten sposób. E, zejdziemy z roweru. Jak widać, jest tu bardzo dużo lodu. Mm, przez co no, nie możemy chodzić tak, jakbyśmy chcieli, tak? E, jesteśmy uzależnieni od tego, jak nas lód poniesie. No, co sprawia, że to jest no, rodzaj zagadki logicznej przejście tego wszystkiego. Nie wiem, idę teraz na, na przypał. Udało się chyba, ale głowy nie dam. E, nie wiem, tu się mogę gdzieś jeszcze udać. O, ciach, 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 o. No i coś się udało zdobyć. H M zero siedem. Fantastycznie, jest to waterfall najpewniej. Zobaczmy. Tak, H zero siedem to jest waterfall. Czyli coś, czego mi brakowało. Dlaczego Feraligatr nie jest... Yy, nie może się nauczyć waterfalla? To jest dziwne. No nic, to nauczymy Gyaradosa. Trudno. Zamiast Lira. Dziwne. Byłem pewien, że Feraligatr może się nauczyć Waterfalla. No w końcu to jest ruch wodny, więc dlaczego miałby nie móc, ale najwyraźniej coś przeoczyłem. Szkoda. O, coś mnie zaatakowało. Golbat. Golbat jest tylko upierdliwy, ale na niskim poziomie to nie powinno być problemu. Eee, użyjemy Gusta. Myślę, że powinno wystarczyć. Pewnie. Dziękuję. Było miło. Idziemy dalej. No i mamy zejście na dół, ale... A, nie ma tu nic ciekawego. No to hop. Mamy kolejną zagadkę logiczną. Musimy pospychać e, kamienie w dziury. No i spróbujemy to zrobić. Nie wiem, czy mi się uda zrobić to we właściwym porządku. E, chyba... No, jeszcze mnie coś zaatakuje, pewnie. Kolejny Golbat. Tym to się akurat nie przejmuję. Mm, z powrotem użyjemy Gusta i tyle, jeśli chodzi o Golbata. Mm.
Jednak nie. Trzeba dobić. Okej. dwieście expa, Victreebel dwieście expa. To przepchniemy tu. Mm. Momencik. Okej, to trzeba tu przejść, przepchnąć tu, przepchnąć tu i wrzucić do dziury. Okej, i teraz ten y, kamyczek tam jakoś się, prawda, spadając, e, za... O, a cóż to? Delibird. Nie wiem, nie znam. E, ten kamyczek spadając na dół, tam się zatrzyma na lodzie i później będziemy mogli się od niego odbijać, ślizgając się. Kurczę, tutaj nie wiem, no na razie to zostawię w ten sposób. Mm, bo najpewniej tak ma zostać. Tymczasem udamy się dalej. No i tutaj mamy raz jedno przepchać do dziury. Mhm. A jak ja mam się tam dostać? No bo to najpewniej muszę... Hmm. No to jest dość ciekawe. Jak ja mam... To ewidentnie muszę w tą stronę wypchnąć. Może tu? Mam pomysł. Jeżeli tu przejdę, to mogę przepchnąć tu, wtedy to przepchnę tu. Dobra, to na to też już mam pomysł. To przepchnąć tu. To tu. Dobra, to dwa już mam załatwione. Mm, teraz może z tej strony coś mi się uda przepchnąć. O. Teraz mogę podejść tu i pokombinować z tym trzecim. To dobrze. Kolejny Delibird. Nie wiem. Nie przypominam sobie tego Pokemona. Ale z drugiej strony, no, mam takie prawo. Dawno w to nie grałem. trzysta expa zawsze spoko. Um, dobra, chcąc nie chcąc muszę to przepchnąć tu.
Kolejny Delibird. No sympatyczne to to, ale no nie mam co z tym zrobić. Żeby przetrwał jakiegoś quick attacka, to bym go złapał, ale widzę, że to jest straszny suchar. Nie, to nie. Dziękuję. Teraz tak, przejdę tu. A, tu. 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 No to jest upierdliwe. No ale dobra, trzeci wpadnie już do dziury. Eee, dobra, kolejny Golbat. Golbatem się nie przejmuję. Użyję Wing Attacka i się Golbat schowa najpewniej. Mhm. No i kolejne spadło w dziurę. Dobra. No i zostaje to jedno. Muszę przemyśleć, żeby... Mhm. Zubat. Jeszcze gorzej. Ale dwudziesty trzeci level. Już są całkiem wysokopoziomowe te Pokemony, widzę. Temu panu już dziękujemy. No ale zobaczmy. Wypchnę to tu. Popchnę tu, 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 tu. Zajdę z tamtej strony, popchnę tu, tu. Zajdę od góry... A nie. Eee, popchnę dalej. Zajdę od góry, popchnę w dół i potem ciach, ciach i do dziury. Dobra. Próbujemy. Teraz tylko nic nie spieprzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz do końca. Tak. Teraz jeden w dół i do dziury. Ok. No i już powinno groć i buczyć. No i zobaczmy. O! Max Potion. Spoko. Nie narzekam. Czy tu coś jest? Jest! Karbos. Co robi Karbos?
Zwiększa speed. Użyjemy na Pidgeocie. Pidgeot i tak jest szybki, ale zawsze bonus jest. Zastanawiałem się, czy nie użyć tego na, e, na Shakim, ale doszedłem do wniosku, że to było trochę bez sensu, bo Shaki i tak nie jest zbyt szybki, więc nic by to nie dało. A jemu lepiej zainwestować w atak, jeżeli jest jakiś, jakaś maksimum wszystkich skilli. Łobudu, dobra. Co my tu mamy? O, Sneasel, tak? Tak. Spoko. Mm, użyjemy Winka, tak? Może przeżyje i się go da złapać, a jak nie, to trudno. No nie, no to trudno, dokładnie. Hmm. Victreebel, trzydziesty czwarty level. Never Melt Ice. Czymże jest to? Hmm. A, zwiększa energię lodowych typów ruchów. Obawiam się, że takowych nie posiadam. Tu nic nie ma. Tutaj również. Idziemy piętro wyżej. A tu co? Aha, tu jakaś zagadka śmieszna. Kolejna zresztą. Mhm. Tu... Aha. Cała trudność polega na tym, widzę, żeby się dostać po tego Pokebola. Hmm. Zaraz wymyślę, jak to zrobić. Może jakoś tak, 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 nie, nie tak. Tu, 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 też nie. Tak też nie. No i tak też nie. Hmm. Prawdopodobnie w tym Pokeballu jest coś wa- warte tej zabawy. Dlatego zamierzam jednak się z tym pomęczyć.
A, jakbym to zrobił tak. O, T M czterdzieści cztery. Czym jest T M czterdzieści cztery? Hmm. Jest to rest. <laughs> Okej. Ale widziałem, że rest trwa tylko dwie tury. To nie jest tak, że on śpi aż się obudzi, tylko dwie tury. Tym lepiej dla Szakiego. Dobra, i widzimy kolejnego Delibirda. Ale jak już y, mieliśmy okazję się zorientować, Delibird nie jest zbyt mocny. No i dziękuję. Dobra, i się stąd wybieramy dalej. Hop. Kolejna jakaś zagadka, niestety. No okej, trafiłem tu. Iron. Spoko. Do czego służy Iron? Mm. Zwiększa obronę. No to może użyjemy tego na... Co jest kulawe. Feraligatrowi trochę pomożemy. Hmm. Okej, jakoś się udało. Idziemy wyżej. Tu widzę Pokebola. Protein. Protein zdaje się zwiększa atak. Czy tak? Tak. To przy okazji zobaczymy, ile to daje. Weźmiemy sobie Szakiego. Szaki ma atak dwadzieścia siedem. No i damy mu... No i zobaczmy, ile ma teraz. dwadzieścia dziewięć. No... No bez rewelacji, tak? Ale lepszy ryc niż nic. O, tu coś jest. P P up. Mm, no nie, tego nie zam-, znaczy to się może przydać, ale tak naprawdę nie bardzo wiem komu i po co. Okej, udało się wyjść do Blackthorn City. Mhm. No i bardzo się cieszę z tego powodu. Mm, jeszcze zobaczymy, czy jest tu coś ciekawego, pogadamy.
Aha, chcę się wymienić na Dra-, Dragonair na Dodrio. Nie jestem zainteresowany. Dobra, odwiedzamy Poké Center. Zagadamy do wszystkich i... No, piętnaście minut minęło. Będziemy kończyć. Jeszcze tylko... Mm, gadu, gadu, tak, zagadamy. Może ktoś coś chce mi coś dać na przykład. Mm. Pokemon League, dobrze. Yy, Liga Pokemon to jeszcze temat na następny jakiś temat. Ale mamy Mart. To, to mnie cieszy. Bo tu można kupić Ultra Ball. Przynajmniej dziesięć. Hiperpotek to tak też z dziesięć. Max Potek bez, nie ma sensu, bo i tak <laughs> żaden z moich Pokemonów nie ma tyle życia. E, no i tyle. Porozmawiamy jeszcze tutaj. Może ktoś chce coś. Mm, siema. Mhm, dobra. Eee, no i dobra. Zerknijmy jeszcze w Pokédexa. sto czterdzieści dwa, dwadzieścia trzy. No i to by było w tym odcinku na tyle. W przyszłym może odwiedzimy Gyma, zobaczymy, czy nas tu chcą, czy znowu będzie trzeba coś kombinować z jakimiś, e, nazwijmy to, misjami pobocznymi, żeby tutaj mnie zechcieli, e, w gymie. Zobaczymy, a na razie to by było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!